Pierwszy raz słyszę o czymś takim jak Pan Toti. Dowiedziałem się o tym od Wicki. Poprosiła, żebym zrobił o tym film. I teraz jest najważniejsze pytanie, czy to jest gorsze od Miraculum? Bądź co bądź to jest inna skala, bo to jest bajka edukacyjna, a Miraculum to jest po prostu ścierwo, ale nieważne. Zgaduję, że chronologia w tym wspaniałym dziele nie ma znaczenia, dlatego pozwolę sobie na obejrzenie linka, który wysłała.
Subskrybuj kanał Pan Toti i bądź na bieżąco z kolejnymi filmami.
Okej, dobra, już mi się chce to wyłączyć. <laughs> Ja kiedyś mówiłem, że nie podoba mi się łączenie takich stylów trzy D i dwa D. Nie, poważnie, to jest to brzydkie według mnie, nie podoba mi się taki styl.
Pan Toti, pan Toti, to ja. Toti.
Panie Toti, pan wygląda jak kobieta w kapeluszu. Jak to okropnie wygląda, Boże święty. Takie coś bym opędzlował w pańcie. Autentycznie. Ja takie coś opędzlowałbym w minutę w pańcie. Ja myślę, że to jest po prostu świnka Peppa, czyli byle co narysowane w pańcie, wyglądające jakby mi chciało pożreć duszę. Ej, chyba to jest polskie, wiecie? Czy Pan Toti to jest polska produkcja? Czekajcie. Polsko-słowacka. Nie no dobra, jak polskie to oczywiście nie możemy obrazić, bo to jest polskie. Żartuję.
Sens sensu nie ma tu.
Ej, przynajmniej twórcy się przyznają do tego, nie to tak jak w Miraculum.
Toti, pan Toti, to ja.
<laughs> Toti, pan Toti, to ja.
Tu na wyspie ruch jak w metrze, tu w powietrzu są marzenia. Wytęż oczy.
Zajebiste miasto, k***a, cztery budynki. <laughs> Ten na odludzie jak ten Red.
Panie Toti! Witaj!
Jak on z tego domu go usłyszał?
Miło cię widzieć. Piękny dzień! Zróbmy piknik!
Te dwie postacie mają dosłownie tego samego aktora dubbingowego. Znaczy, nie jestem pewny, ale oni brzmią identycznie.
O, świetnie!
Świetnie! To jest najnormalniejsza reakcja na piknik. Jezus Maria, jakie to jest okropne, Chryste Panie. Chyba nie muszę komentować animacji w tym dziele, co nie? Patrzcie.
Budujemy błotną fortecę! Będziemy zza murów atakować wrogów błotnymi kulami!
Fortece tak nie działają, fortece były pod obronę, debile. Ciężko byłoby przemieścić fortecę z jednego miejsca do drugiego, ale no dobra. Tutaj mamy mema od widza oraz wiele, wiele, wiele pięknych fanartów, które mi widzowie wysyłają na moim serwerze Discord, na którego oczywiście serdecznie zapraszam. Za wszystkie fanarty oczywiście dziękuję, ale z racji tego, że no nie mam za bardzo czasu na tym filmie, żeby je wszystkie przejrzeć, to, to po prostu pokazuję. Za każdy fanart jestem wdzięczny, nawet za takie spaśluny, co tutaj są. Ja jestem wdzięczny, bo ja lubię, jak ktoś mi wysyła fanarty, lubię, jak ktoś poświęca na mnie czas. Dla mnie bardzo przyjemne. Dziękuję bardzo.
Też zbudujemy fortecę, a potem urządzimy bitwę.
Fajna bitwa. Dwie fortece się klepią, nie? Ciekawe jakby to wyglądało. Bitwa pod nie dosłownie, nie?
Błotna bitwa po obiedzie!
Czyli dla ciebie obiad to jest opierdzielenie jednej truskawki. No w sumie ona jest wielkości Saturna, no to w sumie się nie dziwię.
Mam jeszcze trochę czasu. Popracuję w kopalni. Ciekawe, jaki skarb wykopię dzisiaj. Jak babcię kocham!
Czaicie, że wzięliście dosłownie jeden ruch łopaty i znaleźliście jakiś skarb? I ten skarb to chyba kapcie, bo w tytule jest kapcie i tutaj też są kapcie chyba.
Pooglądałbym telewizję. Gdzieś tu leży telewizor, wystarczy go podłączyć.
Co jest? <laughs> Telewizor trzyma pod łóżkiem, co? Do, dobra, takie, takiego obrotu spraw się nie spodziewałem, chłopaki, no. Wiem, że to może się wydawać dziwne i trochę niepotrzebne dla tego komentarza, dla tej kreskówki, ale autentycznie usłyszałem dźwięk z rozpoczęcia tury w Shogun dwa. Coś w stylu właśnie rozpoczęcie tury. No nie wiem, jakiś dźwięk w Shogun dwa. Serio.
Brat ciotki, czyli synowa wujka.
Wnukiem stryjka.
Panie Toti, błotna bitwa czeka!
Powiedział córce syna, że ma której
Nie chce mi się.
<laughs> Ja to jestem dosłownie ja, nie? <laughs> Ja mogę się z nim utożsamiać autentycznie. To są widzowie na voice czacie. To jestem ja. <laughs> Dosłownie.
Narzeczony odkrył, że narzeczona jest narzeczoną innego narzeczonego.
No to jest to serial w ogóle, co on ogląda, no. What?
Powiedział córce syna, że matka ojca ma córkę, która jest kuzynką ciotecznej siostry.
I co ty właściwie oglądasz? Jakieś kompletne bzdury!
<laughs> To się akurat zgodzę, no jakby to on ogląda.
Kiem stryja, wtedy stryj stryja obraził innego stryja stryja, który
Wokół jest pełno chipsów, czyli jedzenia, nie? Co prawda przetworzone, ale jedzenie, nie? I one wybrały kapcie do zjedzenia. Ty, gościu wygrał. Dwóch na jednego. Nieźle. To jest właśnie obrona na rzece. Dobra, gościu przegrał jednak. Jezus Maria, ale to jest leniwie zrobione.
Chciałem was bardzo przeprosić. Nie wiem, jak mogłem tak beznadziejnie się zachować. To wszystko przez kapcie. Na szczęście zjadły je myszy.
Czyli on ma więcej wrogów w naszych czasach. Tak, tego nam było trzeba.
Mogę dołączyć do zabawy?
Nie, to nie, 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 to się nie dzieje. Pa, patrzcie, patrzcie. Jakie to tło jest kurwa rozpikselizowane. Patrz ta, patrz ta. Bo to jest niemożliwe.
Widzicie to, te, te drzewko, nie? Te, te, te piksele dosłownie. Wow. Wow. Dobra, ja przeżyję tło trzy D, nie? Ale takiego tła trzy D to nie zdzierżę. <laughs> Autentycznie. To jest zrobione najniższy, najniższą linią oporu. Autentycznie.
Rzucaj celnie, bo przegrywam! Dobrze.
To audio jest tak samo niesynchronizowane jak to audio, co tutaj właśnie macie. Mm. Skąd wy w ogóle bierzecie tą amunicję, nie? Bo w sensie wyjście do rzeki jest, jakby to powiedzieć, samoknurstwem.
A wiecie, co pan Toti powiedział na koniec? Więcej czasu nie marnujmy. Zdrowo go wykorzystujmy. Żaden film nie jest ciekawy, gdy cię proszą do zabawy.
Przepraszam bardzo, istnieje mój kanał. Istnieje mój kanał, na którym zarabiam moje pieniądze. Dobra, jest to typowy serial, durny serial dla dzieci, nie? No po prostu taki typowy serial edukacyjny, nie? Z tym wyjątkiem, że ma po prostu okropną, okropną animację. Mówiąc, że jest to okropna animacja, mam na myśli, że jest to naprawdę okropne. Zresztą widzieliście to, że to tło jest po pierwsze okropnie zrobione w trzy D, cienie tu nie istnieją, a jak są zbliżenia na postacie, to te tło jest rozpikselizowane. Szczerze nie oczekuję od tego serialu nic więcej, bo to jest serial edukacyjny. No i od takich seriali zazwyczaj nie oczekuję niczego, ale bądź co bądź, no, ja jestem zwolennikiem tego, że animacje dla dzieci powinny być fajne. Natomiast jeżeli wy chcecie, jak ja gnoję Miraculum, to wy macie tutaj film, a jeżeli chcecie coś innego niż Miraculum, to zapraszam tutaj, film dobrany do was. Yy, narka.